Hej, hej, witam. Dzisiaj przedstawię sposób zrobienia czapeczki z kartki, nieco innej niż poprzednia, za to troszeczkę ciekawszej, takiej z przodu jakby z różkami. No i teraz tak, kartkę tutaj ja przedstawię na A4, natomiast aby to była czapka na głowę, no to potrzebna jest niestety dosyć duża kartka. Przypuszczam, że formatu A2, bo nawet z A3 próbowałem, będzie to dalej za mała czapka do założenia na głowę, lub jakiejś faktycznie takiej dużej gazety. No więc przystąpmy do robienia. Najpierw sobie zaginamy w ten sposób i ten kawałek tutaj obcinamy, bo będzie niepotrzebny. Teraz tak, mamy taki kwadrat nam powstał. Składamy sobie teraz te końce do siebie. Teraz tu do góry. Teraz wybijamy te takie właśnie jakby różki, rogi. No mi troszeczkę przypomina to tak jakby czapkę wikinga, znaczy czapkę hełm wikinga, może w ten sposób ta czapeczka, która nam tu powstanie. Teraz tak, tu sobie zaginamy, ale nie do końca, zostawiamy kawałek miejsca jeszcze. I teraz zaginamy tą końcówkę jeszcze raz. Teraz odwracamy sobie na drugą stronę i tu zaginamy te narożniki trochę.
I to, co nam zostało, ten kawałek zaginamy do góry. I mamy czapkę gotową. Tak jak mówię, jest troszeczkę ciekawsza od tej takiej podstawowej. To, co mówię, tu takie rogi nam powstały. No i zapraszam do zrobienia i oglądania mojego kanału. Jeżeli się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Do zobaczenia.